Teraz w aktualnościach o wyrównywaniu szans w polityce. Dziś wchodzi w życie tak zwana ustawa parytetowa. Nowe prawo mówi o tym, że na listach wyborczych powinno się znaleźć nie mniej niż 35% kobiet i nie mniej niż 35% mężczyzn. Ustawa zmienia ordynację wyborczą do Sejmu, Parlamentu Europejskiego oraz Rad Gmin, Powiatów i Sejmików Wojewódzkich. Czy ta ustawa rzeczywiście coś zmieni, czy zmiany będą tylko pozorne? Sprawdzał Maciej Poloczek.
Choć stanowią ponad połowę ludności kraju, to tu kobiet jest już tylko 20%.
Współpracy z Kancelarią
W kolejnym Sejmie kobiet może być już więcej. Ma w tym pomóc tak zwana ustawa parytetowa. Teraz na każdej liście wyborczej musi być co najmniej 35% kobiet. Z nowymi przepisami duże nadzieje wiąże Joanna Stępień, która ma wystartować w tegorocznych wyborach z listy Platformy Obywatelskiej.
Wolałabym, żeby kobiety wchodziły do polityki w sposób naturalny, ale skoro tyle czasu się nic nie wydarzyło, to nie liczę w tej chwili na cud.
Na cud nawet z nową ustawą nie liczy także Elżbieta Winer z Partii Kobiet. Do Sejmu wystartuje z listy SLD, ale jak podkreśla, dużych zmian w polityce nie będzie.
Gdyby było jeszcze tak, że na przykład w pierwszej trójce musi być jedna kobieta, albo mamy suwak, albo powiedziane, że co trzecia lista to pierwsza osoba to jest kobieta, to rzeczywiście byłaby szansa na zmianę.
Ustawowych zmian nie potrzebuje Karolina Jacent z PiSu.
Możemy się realizować w tym temacie. Jeśli
Podkreśla, że i bez tego kobiety mogą prężnie działać w polityce.
Mimo to, że jesteśmy, prawda, określane jako delikatny puch, niejednokrotnie jesteśmy delikatnymi kobietami, ale kiedy trzeba, jesteśmy twarde, stanowcze i są doskonale radzimy w polityce jak do tej pory. I myślę, że tylko będzie lepiej.
Zmian na lepsze oczekuje Marian Ormaniec, lider ludowców województwa śląskiego.
To bardzo złagodzi obyczaje, odpowiednia ilość posłanek w parlamencie i panowie też inaczej trochę się będą zachowywać, choćby w stosunku jeden do drugiego.
Nowa ustawa zmieni niewiele, mówi politolog Marek Mazur, ale przyznaje, kobiet w polityce jest zbyt mało.
Pewnie lepiej było, jak było ich więcej, ponieważ mielibyśmy lepszą reprezentację społeczną, ale są różne czynniki, które wpływają na to, że tych kobiet jest w polityce mniej i można się zastanawiać, czy przypadkiem taka nie jest natura rzeczy.
Czy wprowadzenie parytetów na listach wyborczych cokolwiek w polityce zmieni? Nie wiadomo. Wiadomo, że równie ważna, o ile nie ważniejsza, jest aktywność kobiet w życiu publicznym. A historia uczy, chociażby na przykładzie Margaret Thatcher, zwanej Żelazną Damą, że w polityce można osiągnąć sukces bez parytetów. Maciej Poloczek, Aktualności.